Mordeczki, najprawdopodobniej jutro zacznie się wojna, ponieważ póki co takie mamy ustalenia razem z chłopakami. Oczywiście decyzja jeszcze nie zapadła, gdyż no to wymaga, wiecie, po prostu poważniejszej narady, jakiejś analizy i tak dalej, ale póki co jest taki, powiedzmy, wstępny plan, więc dzisiaj zrobimy coś, co będzie nam po prostu dawało w tej wojnie przewagę nad Bobo, bo jak sami wiecie, co?
Ty!
Jest Abra, jest Elviso oczywiście, ale słuchajcie,
Dzień dobry.
Ale jak to jutro wojna? Przecież my jesteśmy lamusami bez szans.
ziomki, ziomki, słuchajcie,
Poddaj się, Macioch, poddaj się.
Spójrz na swoją zbroję!
właśnie. Co? No dobrą mam zbroję, stary, słuchajcie, wy
A!
A ja nic nie mówiłem.
nic.
Elviso nie ma zbroi.
Mordy, wy nic nie rozumiecie.
Jak to nie ma?
Chodzi o to, że Bobo do tej pory wszystkie nasze skrytki, tunele, jakieś tajne bazy odkrył, więc musimy zrobić coś po prostu, co da nam taką przewagę, coś, co po prostu będziemy mogli, dzięki czemu
No tak.
Ale on jest za mocny.
będziemy mogli się przedostać do Bobowic niepostrzeżenie, ale tak, słuchajcie, dzisiaj to zrobimy, żeby on nie miał nawet czasu do jutra albo może do pojutra tego odkryć. Po prostu wiecie, o co chodzi. Jeżeli wojna by miała być za miesiąc, no to by nie miało sensu, ale teraz on nawet tego nie zobaczy.
To ja mam mega plan.
No! Co, mordo? Co, Abera, ty chcesz?
No, możemy powiedzieć, że Bobo jest za mocny i tyle.
Nie, co? Co? Nie, on gada jakieś naprawdę farmazony, słuchajcie, naprawdę już jest wojna bliżej niż kiedykolwiek, więc zostawcie...
A gdzie jest Agentix, co?
No gdzie jest agent?
Byliśmy umówieni, że się zbroimy i co, myślisz, że agent by to olał?
No tak.
Powiedział, ej, mam to gdzieś?
Ale stary, no a agent będzie na wojnę.
Nie, coś musiało mu się stać.
Nie, agent będzie na wojnę
Ty słuchajcie.
Coś musiało mu się stać, więc ja nie wiem, no mówię.
na pewno. W każdym razie, mordeczki, dzisiaj będziemy sobie robić super mega tajne podkopy z naszej bazy, która jest tutaj pod studnią, do samych Bobowic oraz będziemy robić mapę. Mapę, słuchajcie, całego jakby frontu walki, można tak powiedzieć.
Co, jaką mapę? Niby, co?
Co to mówisz? No mapę będziemy robić.
Ty Macioch.
Jaką mapę?
Jak? No mapę!
Jaką mapę?
Elviso wie.
Macioch, mam bardzo ważny apel do twoich widzów.
Co ty, stary, chcesz?
W tym momencie każda osoba, która nie subuje kanału Macioch Plus, niech strzeli tam suba.
Dobra, pal gumę. Jak ktoś chce, to będzie subował, są sprawy ważne i ważniejsze.
Dobra, ziomeczki, oglądajcie do samego końca, żeby zobaczyć, jak po prostu wyjdą te podkopy, jak wyjdzie też ta mapa, bo ona naprawdę da nam mega, mega dużą przewagę nad Bobo, gdyż będziemy wszystko widzieli, zaraz zobaczysz.
Ty, ale jaka mapa?
I też subskrybujcie kanał, bo macie codziennie odcinki, a być może jutro, już być może jutro będzie wojna, więc zostawcie suba, no i wbijajcie na Macioch Plus, macie w opisie, tak samo macie mój Instagram w opisie, słuchajcie,
Macioch Plus.
Macioch Plus.
wszystko tam na dole, wbijajcie.
Macioch
Macioch
Bo tam też są
Plus.
Plus.
odcinki codziennie, a wy mordy, słuchajcie, macie kilofy dobre? To się cieszę bardzo.
Pewnie, stary, zwykły kilofik.
Wbijamy na dół. Dawaj na dół, lamusie. Dobra, słuchajcie, na dół.
To jest baza antyabrze, nie? <laughs>
Elviso, ty, no tak, to była baza przeciwko Abrze, ale teraz już nie jest przeciwko Abrze.
A to pa!
Dobra, no nie.
Elo.
<laughs> Mordo, stary, czy ty umiesz kopać te, znaczy kopać, robić te mapy?
A niekoniecznie, ale mogę zrobić.
Stary. Jak to niekoniecznie, no to umiesz czy nie umiesz?
Zależy, ile płacisz.
Ty, bo Abra tutaj, ty Abera, gościu, chodź, bo ja cię tutaj wynająłem do kopania.
Ja nie wiem, o jaką mapę chodzi.
Ale ty nie będziesz robił mapy, ty masz kopać, lamusie, no.
I panowie, to jest... Czekajcie, stójcie. Zmieńmy miejsce, bo w tym miejscu to jest idealna mapa.
Co tu się dzieje?
Spójrzcie, to jest idealna otworna mapa.
Stary, to że zrobisz tutaj, patrz, tam ma być tunel, stary, rozwalimy to i tu zrobisz.
Okej, dobra.
No i tyle cię było, gościu. To jest mega proste, tylko wy po prostu jesteście jacyś nieogarnięci. Patrz, stary, biorę sobie dywanik.
No chyba ty.
I teraz słuchajcie, jest sprawa prosta. Elviso robi mapy, Abra kopie tunel do tych właśnie Bobowic, a ja wszystko nadzoruję, bo jestem Maciochem Koksem i ja tutaj
A Maciek się obija.
Czyli Ale ten tunel chyba musi być niżej niż 62 kratka, to jest drewno.
Rządzę. Wiesz co, tak naprawdę powinien być najniżej jak się da, żeby Bobo nie zobaczył
Oj, tak.
Ale ty czekaj,
naszych ników.
To schodzimy w dół.
czyli robimy tunel, że jak zaczyna się wojna, a jest nas czterech, ja, Macioch, Agentix,
No. No.
Chyba
Elviso, to,
No tak.
Agentix.
no ja nie wiem, co z Agentixem, ale chyba ktoś go porwał znowu.
On będzie na wojnę, słuchajcie, na bank będzie, bo tak mu to mówił.
To wtedy możemy zajść, bo od dwóch stron, bo to będzie tunel do magazynu.
Tak. Tak, stary, to jest, ale oprócz tego, że będziemy mogli go zaatakować od środka dzięki temu tunelowi, to jeszcze będziemy mogli w trakcie wojny wykradać mu itemy. I to jest mega, słuchajcie, ważne, bo oczywiście już sobie troszkę nakradliśmy, to się zgadza. Ale w trakcie wojny będziemy mogli jeszcze mu więcej zabrać, więc...
Aj tam, znalezione, nie kradzione.
A, <laughs> no właśnie, w czyjejś skrzyneczce, albo nawet w kieszeni jak komuś znajdziesz, no to nie, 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 dobra mordeczki, to tylko w przypadku wojny.
<laughs> Chłopaki, mam mega fajny żart.
No dawaj, dawaj.
Ale ja nie dostałem pieniędzy, żeby coś budować, więc
Słuchajcie.
No bo dostaniesz po robocie, lamusie,
ja idę na przerwę.
Ej, słuchajcie.
no.
Mam żart, właśnie, mam genialny żart.
Pomocy. Jeszcze on coś opowie.
Ja mam taki żart, ale dobra, najpierw ty.
Dobra, dobra, opowiedzcie, ale ja naprawdę nie wytrzymam tutaj.
Ale to jest bardzo dobre. Słuchajcie, przychodzi Bobo do gangu Abry i mówi: poproszę pieluszkę.
No.
<laughs>
A kiedy żart opowiesz? Bo miałeś żart opowiedzieć, stary.
Ja bym nie chciał się śmiać z tego powodu, że jak on nas złapie, to mamy przypał.
Słuchajcie. Ej, stary, no serio, ale ziomeczki, jeżeli ten żart według was był słaby, to zostawcie subskrypcję na tym kanale.
Ale mam za to żart.
No teraz Aberki żart. Dawaj, mordo.
Ale to...
No nie, no bo Abra już posikany ze śmiechu ziomki, pomocy, no.
Nie był żart taki dobry.
No, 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 no.
Przychodzi baba do lekarza.
No.
Baba czy Bobo?
Baba.
<laughs> Baba, okej. No.
Albo nie, przychodzi Bobo do lekarza.
Bobo. No, dawaj.
No.
A lekarz też Bobo.
O nie! <laughs>
<laughs>
Nie, ale to by lepsze by było, przychodzi baba do lekarza, a lekarz też Bobo.
To ja idę kopać.
Nie? Nie dobre? No to by było dobre. Elviso, dobra, robisz te mapy, stary, ty umiesz robić te mapy, ale stary, to się nie robi w ten sposób.
Tak jest, panie kierowniku. Ty się nie znasz.
Mapę naścienną chcę mieć, stary, no.
Kim ty jesteś, żeby tak mówić? Stary, ale kim ty, stary, jesteś, żeby mi stary mówić?
Ale ty nie umiesz tego robić.
Kierownikiem jakimś?
Ja chciałem mapę naścienną, stary, bo...
No wiem, stary, i właśnie ją konstruuję, to jest oczywiste.
Elviso, ta mapa jest mega ważna, ponieważ dzięki niej będziemy mogli zobaczyć dokładnie z góry, jak wygląda cała zabudowa, na której będziemy walczyć. Plus to się, słuchajcie, też będzie zmieniało wtedy, kiedy będzie jakieś zniszczenia dochodziły albo nowe wieżyczki, cokolwiek. To wszystko będzie się zmieniało. Dobra, ty tam ogarniaj, ja idę do Abery, bo widać, że on bardzo ładnie zrobił ten tunelik.
Cześć.
Siema, Abera! Siema, Abera.
Gdzie zapłata?
Siema, mordo. Ej, no, po zapłacie. Znaczy, po zapłacie, po robocie, no przecież nie będę ci płacił z góry.
Ty, ale bo ja tak naprawdę to nie... My już jesteśmy pod... Nie no, chyba jeszcze nie.
Nie, mi się wydaje, że nie, ale wiesz co, ja bym zrobił ten, jakby ja ci poszerzam ten tunel.
O panie, problem mamy.
Tak, co jest, co problem, mordo?
No bo ja łopaty nie mam.
Ja mam łopatę, tylko że mam nieenchantowaną. O kurde, o kurde, słuchajcie, ej, serio, przypał troszkę, no to stary, musisz chyba rękoma kopać.
Funduszy nie mam.
Ja bym to poszerzał, żeby tutaj, wiesz, we czwórkę, żebyśmy mogli tutaj się, no, bez problemu tutaj zmieścić po prostu.
No to właśnie tak jest.
A z kolei jak Bobo będzie nas gonił, no to i tak, stary, jakieś TNT tutaj umieścimy, ja mam nawet TNT. Zrobimy tutaj na dźwignię TNT, wiesz, uciekasz przed Bobo, klikasz tylko pyk, dźwignię i nagle cały tunel wybucha.
I pyk, nie ma Bobiksona, Bobzdla.
To jest świetny. Ej, ale to jest świetny pomysł, żeby tutaj zrobić TNT.
No widzicie?
No, całkiem niezły.
Widzicie? Macioch Cox. Mówiłem, że Macioch Cox. Stary, ale nie musisz tego tak powiększyć, bo teraz nie możesz spacją naparzać. O nie, słuchajcie.
Ale nad nami będzie obsydian.
Abra... Jak to obsydian? Ty chcesz to z o...
Żeby nie było widać ników aż tak bardzo.
A, bo, ale no to... A, poczekaj, bo my jesteśmy...
No!
Na jakiej kratce? My jesteśmy na kratce 49. To oni tak raczej...
Jesteśmy około 18 kratek pod ziemią, więc nick teraz widać bez problemu.
No, to i tak. Tak? A ja myślałem, że właśnie już nie będzie widać.
Ta.
No dobra, to w takim razie zrobimy obsa, który jest ciemny i wiadomo, że nie będzie widać. Dobra, wariacie, ty kop, a ja idę do Elvisa. Co tu się stało? Co tu... Ej, słuchajcie, Elviso coś śpiewa?
Pracujemy, pracujemy, nie obijamy się.
I co on śpiewa?
Trzeba skończyć jak najszybciej tą głupią robotę.
Co on? Słuchajcie, dobra, podglądamy. <gasps> Ej, tu działa! To działa. Ty, Elviso lamusie zrogowaciały, co ty mówiłeś, że trzeba skończyć robotę?
Ej! Jakiś problem widzisz?
Nie, stary, tak naprawdę wygląda to pięknie, tylko mordo, to nie jest ten obszar.
Dziękuję właśnie. Jak to nie?
Stary, no to są milionowice, to jest tor przecież wyścigowy.
Dobra, wystarczy, myślę, że wystarczy.
Okej, no dobra, stary, zobaczymy, czy to wystarczy. Aczkolwiek najważniejszy obszar to są Bobowice i przed Bobowicami, a ty co wyprawiasz? Wariacie, no.
Wesołego Bożego Narodzenia i wesołego jajka.
Dobra, to jak ja wrócę, to ma być dobrze. No, widzicie, ziomeczki, wy się pewnie śmialiście tak jak chłopaki, że Macioch będzie się odbijał, a sami widzicie, że chłopaki wymagają ciągłej po prostu restrykcji, żeby patrzeć.
Tak jest.
A w ogóle, czemu tu jest Elviso, czy... Słuchajcie, on się zabudowuje diamentami. Dobra, pójdę do Abry, może słuchajcie, on coś o tym wie, bo to jest naprawdę dziwne. Ty, Abra, wiesz dlaczego może Elvis się zabudowuje... Ej, co jest grane? Ej, poczekaj, poczekajcie, co jest grane? Ej, ty, Abra, co ty robisz?
Ty no, zająłem się robotą.
Co ty robisz? No co robotą? Co to miało być?
Dobra, idę na fajura.
Ej, poczekajcie, tu już ma być wyjście? No nie no, Abra, co ty? No, zostałem sam! Muszę teraz kopać samemu. Dobra, zobaczmy, czy tam rzeczywiście jest wyjście. Czy Abra po prostu chciał przede mną zwiać, czy naprawdę chciał tutaj zrobić wyjście? Patrzcie. Jesteśmy, a tu jest woda. Ej, to jest woda i do Bobowic jest jeszcze mega daleko, także słuchajcie, Abra ewidentnie się obija po prostu. Dobra, musimy to jakoś zabudować i musimy do nich iść. Co oni odwalają? Ja myślałem, że tutaj robota jest wykonywana, a oni sobie żartują. Sami widzicie, że naprawdę nie jest łatwo ich zagonić do pracy, a to są...
I mówię ci, że on tutaj wbija i mówi, że on jest twoim tatą, nie?
Nie no, bo jakby wiesz o co chodzi, że stary.
<laughs> No, jeszcze wtedy wbija tutaj Lucy, nie?
Ej, oni coś gadają. O kim?
I ona to...
Lakabusie, no.
Stary, ja
<laughs>
Jakim tatą?
musiałem ją tutaj przyprowadzić, nie?
Tak, świetna jest, no, spójrz
Jakim
No bo patrz,
tutaj fryzurę, no.
tatą?
no jakby baza bez Lucy, no
Co?
Nie
Ej, no co
ziomie.
ma takiej bazy, no.
jest grane? Czemu co tu robi owca?
Siema. Co? Co ty robisz? Tak jak mogłeś, stary, nie!
Co tu robi owca w tej bazie, stary?
Co ty robisz?
Miałeś pracować.
To był nasz żołnierz.
Dlaczego on zabrał Lucy?
No bo Lucy to jest lamuska.
Właśnie. Kolejny raz.
Co jest grane? No nie no, chłopaki, co to ma być? No Elviso, ty miałeś pracować. Abra też miał pracować. Ty wiesz, Abra, ile jeszcze ci zostało kratek do zrobienia tam? Słuchajcie, on chyba poszedł kopać. Nie, no nie wierzę, jeżeli poszedł kopać. Zobaczymy, słuchajcie, co on robi. Pyk, no nie! On ucieka szybko! Szybko go tutaj, słuchajcie, trzeba przywołać. Dawaj, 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 wariacie, chodź tu! Chodź tu! No nie no, co?
O! Jesteśmy blisko, patrz!
Gościu, jesteśmy mega daleko Bobowic, to ma być do jego magazynu.
No to jesteśmy w stanie...
Blisko.
Nie no, jesteśmy mega daleko, jeszcze stary...
Jesteśmy blisko!
No jeszcze jest kilkadziesiąt kratek.
To nie przeszkadzaj, daj pracować fachowcowi.
No to co nie przeszkadzaj, to przecież ty się tutaj właśnie obijasz. No ja nie mogę, dobra stary, ty...
Ja widzę jedną obijającą się osobę, która lata od boku do boku i nic nie robi.
Wiesz co? Nie, a ile wykopałeś klocków przez ostatnie kilka minut? Zero, a ja wykopałem nawet teraz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem staków kobla mam.
Ale nie, mówię teraz przez ostatnie, nie wiem, minutę albo dwie. Sobie zrobiłeś przerwę.
No to myślę, że około zera.
Nie będziesz miał płacony za przerwę, ziomeczki, w ogóle co to jest? Dobra, wykopmy tutaj. Ej, Elviso cały czas zabudowuje nas diamentami. Słuchajcie, diamenty.
Tak, tak. On jest świetny, no właśnie, to jest stary, właśnie mówię ci, że wbił i zabił owieczkę
On jeszcze gada do siebie.
Ty, Elviso, co ty się tak drzesz tam, bo ja cię
Lucy, no mówię ci.
Ty...
słyszę.
Zabił twojego kompana. Panowie, cicho, nie mam czasu, piję kawę. No mówię ci.
Co? Co ty robisz? Nie, nie, stop!
Ona była świetna!
To co ty
Stop!
Adam rozwalił
robisz? Kawę?
Stop!
mnie! <laughs> Co?
Stop!
Kawę robisz? Kawę beze mnie?
Co?
Co to ma być?
Przepraszam, Abra, nie chciałem, ale on zabił naszą przyjaciółkę.
To my się zawsze obijaliśmy razem, a teraz co? Ja mam pracować, a ty się obijasz?
To ja ci stary kawę zrobię, okej?
Co jest grane?
Nie pracujmy razem.
Pomocy!
Kawę ci zrobię, stary, okej.
Stary, ty upadłeś, a ty pracować chcesz, stary.
Mordy, nie, nie, ja tego nie wytrzymam.
Pamiętaj, ostatnie co możesz robić, to
Ty pijesz?
Ja tego nie wytrzymam,
pracować, ziom.
Okej.
słuchajcie, ja tutaj
Cappuccino.
Tylko, stary, trzeba być jak najbardziej leniwym i nic nie robić i zbierać zasiłek.
zostaję do końca wojny.
Dobra, stary. To ogarnę ci jaką, stary, pijesz kawę?
Co oni gadają? O jakichś zasiłkach?
Czarną? Cappuccino?
Wiesz co może być stary espresso są.
Co jest grane? O, oni gadają <laughs> o
Okej, spoko.
Albo stary, albo cappuccino, no.
kawie!
Okej.
<laughs> Oni gadają. Ziomki, ziomki, pomóżcie mi. Słuchajcie, przyjdźcie tu na serwer.
Nie no, stary, no chyba nie upadłeś na głowę, że ty pracowity nagle masz być ambitny?
Przyjdźcie tu na serwer, bo ja nie wierzę w to, co słyszę.
No właśnie.
Oni zamiast budować tunel, podkop mapy, przygotowywać się do wojny, która najprawdopodobniej będzie jutro, oni, słuchajcie, wydają jakieś podejrzane dźwięki i
Tu łap, stary, kawusie.
O, kozak.
piją kawę.
I smaczna jest, no.
Dobre,
Ja nie wytrzymam
Smaczna.
dobre, nie?
tego, ja uciekam, ja uciekam.
Ej, moim zdaniem epicka kawa, epicka.
Tak.
Dobra, ziomeczki.
Kupno najtańszej to był dobry wybór.
Tak, zaoszczędziliśmy mnóstwo pieniędzy, no.
Co oni gadają? Słuchajcie, pomocy.
Ty, a gdzie jest Maciek?
Jestem pod nimi i się podkopałem, ja uciekam, ja nie wytrzymam z nimi.
Właśnie. Może... A może kupa robi?
Ty no, póki nie patrzy, to nie musimy
Nie.
Dawaj, stary, dawaj, stary,
pracować.
O nie,
kratkę jeszcze.
<laughs> To co?
tego już za wiele, ziomki, ja naprawdę wytrzymam wiele, ale to już jest jakiś żart mały.
Może jeszcze?
Słuchajcie, no i to do tego nieśmieszne.
I Maciek mówi, że Lucy jest fajna, nie?
Chłopaki, co wy odwalacie? Nie, koniec!
Właśnie, no ja uważam,
Koniec z tobą,
Zajęty jest, idź sobie.
tak, ja właśnie uważam, że powinniśmy poprowadzić tą rurę tam.
Elviso! Nie! Dobra, widzisz, co się z nim stało?
Ja z nim pracowałem cały czas.
Chcesz skończyć tak samo? To do pracy.
Omawialiśmy teraz plan rurociągu, żeby mieć tutaj wodę. A ty nam zabiłeś pracownika.
Aha, to wiesz co, mi się wydaje, że jednak nie...
Wiesz, jak my ciężko pracowaliśmy teraz?
No właśnie, wiesz co, bo ja podsłuchałem was, mówiliście, że nie pracujecie.
Omawialiśmy rurociąg.
No nie, no naprawdę piliście kawę.
Gdzie kawę?
Przysięgam, że to widziałem.
Nie ma kawy w Minecrafcie.
No ale, no przecież wy tak mówiliście, no nie no, to w takim razie muszę przeprosić Elvisa.
Nie, no czekaj, no jest kakao, jest brązowy barwnik, nie ma kawy.
Ej, to gdzie jest Elviso w takim razie? Dobra, Abera, wracaj tam, zaraz ogarniecie te rurociągi.
Ja cały czas pracuję.
No jak to nie, nie, słuchajcie, ja nie wierzę w co się stało, a przecież oni ewidentnie się obijali i pili kawę, a teraz słuchajcie, nagle mi Abra wciska kit, że coś tam robili. Teraz ja, słuchajcie, jeszcze stąd nie wyjdę. Mam nadzieję, że Elviso teraz za nas przyjdzie. Dobra, olewam go, słuchajcie, olewam w takim razie Elvisa. Zostawię jego itemki, mam nadzieję, że on tutaj zaraz przyjdzie, a ja pójdę do Abry, pomogę mu z tym tunelem, no i tyle. I tyle, mam nadzieję, że on się na mnie nie Obrazi, bo jestem przekonany, że oni się obijali. Zresztą, ej, o dobra, jest Abera. Ej, słuchajcie, już się przestraszyłem, że Abery nie ma. Ty, Abera! Bo Elvisa nie ma cały czas, mam nadzieję, że on tu...
Co jest?
Typie!
Wow!
Ty masz w dupie całe BHP!
Elviso. Elviso, stary, przepraszam cię, ja myślałem, że wy się obijaliście.
Stary, a wiesz, co teraz zrobiłeś?
Naprawdę. Co zrobiłem?
Miałem, stary, w EQ idealnie ułożoną mapę, stary, i teraz jest pomieszana.
No nie, no dobra, co stary, to chodź, ja ci pomogę w takim razie naprawić. Chodź, chodź, ale stary, chodź teraz ze mną, bo ja myślałem, że wy się obijacie.
Okej. Nie no, było mi, stary, przykro, nie? Bo my tu, stary, gadaliśmy o tych, wiesz, rurociągach, a ty, stary,
No, o, rozumiem. Ale
LOL!
wiesz.
naprawdę, co, jeszcze Abra się drze.
Co się stało?
Dobra, dobra, oleć lamusa.
Chodź, idziemy.
Idziemy robić mapę w takim razie. Stary, naprawdę myślałem, że po prostu pijecie kawę, bo tak podsłuchałem was, podsłuchałem was.
Dobra, stary. O ile się nie mylę, będziesz mi teraz musiał dać wolne na jakieś 3 miesiące, nie?
Ile ja mam ekwipunków? O kurde, jak to na trzy, stary, no nie no, bez przesady, stary.
Zdrowotne.
Stary, tutaj się popsuła mapa, jak ty robisz tę mapę, że ona się popsuła?
Taki jest błąd.
Ty, stary, ja nie mam miejsca w ekwipunku, muszę wywalić tutaj przedmioty w ogóle.
Czekaj. To są babawice.
Pyk, tutaj, słuchajcie, ja muszę wywalić, ja mam mapy jak coś, wariacie.
Wiem.
Ej, dokopałem się do magazynu Bobo.
Tak? Okej, to zaraz pójdziemy w takim razie sprawdzić,
Tak, chodź.
No to co?
patrz.
Fajrant.
Patrz, mordo, tutaj chyba źle to zrobiłem.
Czekaj, abra to jest... To jest tutaj, zobacz, to jest w tym miejscu.
Pyk. Wyrzucam ci mapy, wariacie, wiesz?
Dobra, tutaj mi mapy, ja tutaj sobie jeszcze właśnie ogarnę.
Wyrzucam ci, wariacie, a ja pójdę sprawdzić, czy ty się spisałeś. Okej, dobra, słuchajcie, niech oni zostaną, bo jeszcze, słuchajcie, coś tam, wiecie, popsują.
Dobra.
Ja zobaczę rzeczywiście, czy tam się Abera dokopał. No i się naprawdę cieszę, bo w końcu, słuchajcie, mapa będzie ogarnięta, tunel będzie ogarnięty, naprawdę będziemy po prostu przygotowani na tę wojnę i Bobo tego nie odkryje. Ej, czy to jest naprawdę, ej, to jest naprawdę jego tunel. Ej, serio, znaczy tunel to jest naprawdę jego magazyn, którego prowadzi już nasz tunel, którego oczywiście Bobo nie zna, tylko słuchajcie, wiecie co, ja wolę to zweryfikować. Bo okej, widzę pryzmaryn, ale czy to na pewno jest jego magazyn, ziomki, czy tutaj... Ej, serio, to jest jego baza tajna, patrzcie, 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 dobra, dokopaliśmy się, jest idealnie, teraz wystarczy, słuchajcie, tylko to zabudować, tak jakby, wiecie, tutaj nic nie było. Pyk, słuchajcie, coś takiego zrobimy. Dobra, zejdźmy może tutaj, teraz raz, dwa. Dobra, tunel mamy ogarnięty, wystarczy jeszcze go ogarnąć w ten sposób, żeby to wiadomo było wszystko ładniej. Tutaj sobie zrobimy jakieś schodki, coś, słuchajcie, w tym stylu. Dobra, zabudujemy to jeszcze tak, żeby było fajnie. Dobra, i tutaj wykopujesz i przychodzisz i możesz sobie wszystko ukraść, także naprawdę jest ogarnięte, jeszcze trzeba będzie to poszerzyć, ale Bobo na pewno tego nie ogarnie do czasu wojny, więc tutaj naprawdę daje to nam przewagę. Zobaczymy jeszcze tę mapę, czy ona działa tak, jak sobie to zaplanowałem, żeby pokazywała całe Bobowice, a jak nie pokazuje, to sobie powiększymy, bo oczywiście tę mapę można powiększać. Także słuchajcie, lecimy do chłopaków, ale będę ich na razie podglądał, zobaczymy, co oni robią. Tu jest, słuchajcie, Abera. Ej, co jest grane?
Nie no, stary, no przecież jak go nie ma, no to po co mamy pracować?
Nie wiem, stary.
O nie!
To jest takie, no może i bez sensu właśnie.
Ale nie, bo patrz, wiesz co mnie martwi, stary?
Ej, słuchajcie, teraz słyszycie sami to!
Martwi mnie to, że patrz, razem wychowywaliśmy się w wierze, że najlepiej nie robić absolutnie w życiu nic.
Co?
A ty, stary, kiedy
Raczej, jasne.
Widzę, widzę ich.
pracodawca nie patrzy, to ty, stary, pracujesz?
Widzę. Co jest?
No to jest, stary, głupie, ale wiesz, on płaci mi, stary, to myślę, że to jest
Ej.
Nie, ja ci, stary, to psuję, no co ty?
troszkę...
Co?
Dobra, stary, wiesz, to walić tą pracę, stary, idziemy na kawusie, stary. Do Lucy chodź.
Nie, no bo wiesz, ogólnie, stary, trzeba się kierować jedną rzeczą.
Teraz jestem w szoku. Teraz nie wierzę.
Pamiętaj, trzeba zrobić wszystko.
Nie wierzę w to.
Aby zarobić, ale się nie narobi.
Pewnie, że tak, sąsiedzie.
Słuchajcie, ja nie wierzę własnym uszom, naprawdę. To jest nieprawdopodobne wręcz.
Patrz, zrobimy tak i powiemy, że potrzebujemy więcej czasu.
Słuchajcie, to jest
Stary, wiesz co?
Ja bym przyszedł, nie?
Dawaj tak, stary, zobacz, dawaj tak.
nieprawdopodobne. Patrzcie, słuchajcie, co oni robią?
No, myślę, że tak zrobię.
Oni sabotują.
To stary,
O, Maciek właśnie,
Co ty robisz?
chodź bardzo. O, cześć Maciek, stary, zobacz, awaria jest.
o właśnie! Bo słuchaj, bo ja uważam, Elviso, że mimo wszystko ta mapa powinna być bardziej...
Co wy pracujecie? Pracujecie?
Wiesz co, od godziny tu siedzimy i myślimy nad tą mapą, no.
Tak? Tak? Na pewno?
Tak.
A co to mają być za koble niby?
Masakra.
Czemu tutaj są cobblestone'y?
No bo tutaj akurat potrzebujemy sobie tu tak, wiesz, obrysować, żebyśmy wiedzieli, gdzie
No. Słuchajcie,
Tak.
jaki element położyć.
a czemu to jest niby nieułożone? Słuchajcie, to jest mega proste. To...
No bo pracujemy nad
Pracujemy nad tym.
Nie, fatalnie, słuchajcie, wy nawet nie potraficie, patrzcie, tak się robi i już masz ułożone, nie?
tym.
To jest źle! Zepsułeś nam projekt.
Tu masz, patrz, milionowice, masz milionowice.
<laughs> Nie, stary, nie, a idziemy stąd, jest mi przykro, to jest nasz projekt.
Stary, no co, nawet mapy nie potrafisz ułożyć. Co jest tutaj grane, chłopaki, no.
Czekaj, czyli w tym miejscu będzie lodowiec, okej, dobra, to jest lodowiec. Spoko.
Stary, to ma być dobrze, no nie no, lodowiec jest tutaj bardziej.
Mylisz się właśnie!
Nie, słuchajcie, oni naprawdę, oni są fatalni.
Ja jestem inżynierem od map, kartografem.
Fatalni, patrzcie, to będzie mniej więcej gdzieś tutaj, tak mi się wydaje, a może się mylę? Tak nawet nie wiem, co to jest to czerwone, słuchajcie.
Nie, wiesz co, Elviso, mnie mega zastanawia?
No, dawaj.
No, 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 Abra.
Że patrz, my jesteśmy ewidentnie mega pracowici, ambitni, mamy
Pyk.
Pewnie.
plany na siebie, perspektywy, próbujemy osiągnąć w życiu jak najwięcej, właśnie po to, aby być niezależnym, po to, aby być perfekcyjnym w danym zawodzie i aby poradzić sobie w życiu i utrzymać swoją rodzinę.
Co? No nie no, pogięło was, chłopaki, przecież ja słyszałem was.
Po czym przychodzi nasz pracodawca, który jest teoretycznie wyżej, który powinien dawać nam przykład
Nie, nie, słuchajcie, to jest żart. Nie, to się nie dzieje.
Tak!
i właśnie budować w nas ambicje, a
A psuje na pracę.
Nie, to się nie dzieje, mordeczki, tak się...
on się obija?
Nie, jak się obijam?
Stary, to jest jakiś shit.
Ja tutaj jako jedyny pracuję, jako jedyny mi zależy. Ziomki, stary, widzę bobowice, to jest akurat mega dobre, to mi się podoba, stary, dawaj ciśnij dalej z tym. Mordeczko. Ty, Abra, też idź tam poszerzać tunel, masz pracować.
To ale no ja pomagam w mapie.
Dobra, wiesz co, mam tak, mam, słuchajcie, dla was diamenty, chcecie zarobić?
No właśnie, Abra jest pomocnikiem, stary, on doradza. Diamenty, stary, tylko złoto.
Pyk. No ale stary, nie mam akurat złota, mam tylko diamenty.
Wybredny jestem.
No dobra, mordo, weź ułóż tę mapę, bo chciałbym przynajmniej ją zobaczyć jakoś ładnie. Ej, serio, są tutaj bobowice i patrzcie, tutaj nawet
Nie jest źle.
No jest przecież zrobiona już.
jesteśmy... Ej, a to są... Ej, a co to są za znaczniki?
Widzisz, stary? A tak, stary, narzekałeś.
Co to są za znaczniki?
To my!
No to, ale to czemu są dwa w różnych
To my.
Nie, stary, wiesz co?
miejscach? Co jest grane?
Chodź na kawę, stary. Bo on nas tam ochrzaniał, stary, a my to tak
No nie.
Nie, ja w ogóle, Elviso, nie jestem w stanie wytrzymać, naprawdę,
fajnie zrobiliśmy, stary. Nie, stary,
No nie, no nie, no
no.
wychodzimy.
My mamy
ziomeczki.
Żegnamy!
Nie no.
perspektywy i próbujemy zrobić wszystko, aby trzymać ten kraj i żeby na niego pracować, a przychodzi taki typ, który na zasiłku chce.
Co? Ej, ja mam was dość, naprawdę, idźcie stąd, nie chcę was widzieć do czasu wojny. Mordeczki, powiedzcie mi, czy ja naprawdę jestem aż taki zły? Ja po prostu chciałem, żeby była mapa ogarnięta, to nie, chyba nie jest aż tak ciężkie i tunel wykopany. I okej, koniec końców udało się zrobić i to, i to, ale słuchajcie, to oni byli na kawie i to oni sobie gadali z Soweczką Lucy, a nie ja, i to ja jestem ten leniwy. No ja w to nie wierzę. Najważniejsze jest to, że patrzcie, mamy piękną mapę, słuchajcie, ogarniętą i są całe bobowice. Patrzcie, słuchajcie, tutaj nawet widać tą jego wyspę latającą, widzicie? Tutaj jest ten beacon, tutaj jest to więzienie, gdzie Abra był uwięziony, a tutaj, słuchajcie, jest ta farma, no jest to naprawdę mega kozackie. Do tego oczywiście nasza baza wojenna, to jest to, słuchajcie, obsydianowa, tu jest ta baza Agentixa, tutaj jest nawet mój posąg, nie no, słuchajcie, jest to totalnie świetne. Elviso, co ty tu wyprawiasz?
Nie ma za co! W tym momencie albo mi patrzysz, albo uda, że nie pobiłeś, rozumiesz to?
Co, Elviso? Elviso, dobrze, masz w takim razie dwa bloki złota, stary. Trzymaj dwa bloki złota.
To jest... To są flaki Lucy, ty zwyrodnialcu, ty nie, wyjaśniam cię!
Dobra, ziomeczki, musimy uciekać Musimy uciekać szybko, bo Elviso nas załatwi. Gościu, pal gumę, lamusie. Dobra, słuchajcie, uciekamy.
Ty kanalio!
Uciekamy od niego, ale ważne jest to, że zrobiłem.
Ależ panowie, co tu się
Jesteś oszustem i złodziejem!
Co ty, Abra, stary?
dzieje?
On chce mnie bić.
Dobra, idziemy stąd, nie.
Ale dlaczego go bijesz? To
On
Ja nie wiem, o co chodzi,
jest
mi, stary, płacił
ale...
pracodawca.
flakami owieczki ludzi, rozumiesz, stary?
Jest kodeks pracy, nie możemy bić pracodawcy.
A on nas może bić, co?
No, nie możesz. No,
No myślę,
Widzisz?
mogę.
że tak.
Mogę. A co wy, już na kawę nie chcecie iść? Już się opierdzielaliście u mnie w pracy i teraz...
Ale jaka kawa? O czym on mówi?
Dobra, wiecie co, ziomeczki, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Myślę, że przedłużanie tego z tymi cymbałami nie ma sensu.
Jak dla mnie, ja bym Elviso chyba podał go do sądu pracy, tak mi się wydaje.
Czemuż nie?
Jak to
Albo wiesz
No, wydaje mi się, że
mnie?
to, po chłopsku, masz mieczyk, ja mam mieczyk.
tak. Ewidentnie i sanepid,
No nie, oni chcą mnie klepać jeszcze!
i skarbówka powinna go prześwietlić.
Co?
Plus śmierć.
No, plus śmierć.
Nie, oni chcą mnie klepać. Dobra, mordeczki, ja wam bardzo dziękuję. Pamiętajcie o subskrypcji, bo wojna być może będzie już jutro, więc nie możecie tego przegapić. Wbijajcie na Macioch Plus, który macie w opisie i w karcie, i na mojego Instagrama, który też jest w opisie. Do następnego. Yo!